Siemano widzowie, dzisiaj nagrywam odcinek, gdzie jak zabijemy typków, to muszę się z nimi zamienić lutem. No, więc wiecie, o co chodzi, więc lecimy. Patrzcie widzowie, dostałem z pierwszej skrzynki młot. Chyba nikt tu nie poleciał. Będzie zaraz kogoś dojechać. Widzowie, taki mit, że można mieć dwa te młoty. Nie wiedziałem, ja pierwszy raz w tym sezonie z nimi gram. Ale to jest dobre, że dwa można mieć. Robisz double młot. Możemy sobie przetestować. Ej, no można takie coś zrobić. Ej, to jest akurat dobre. Widzowie. Zabrał mi killa, więc się nie liczy. A szkoda. W sumie bym miał lepszą pompę i ten, ale... W sumie ja się to mogę zabrać. Ale dobra, nie będę zabierał. Skąd strzelał? To jest, widzowie, jakiś żart? Ja muszę wywalić wszystko. Tam leczenie nie muszę, muszę grać z mojego pistoleciku. Ja nie mogę, teraz trzeba tylko kogoś dojechać. Nie mogę, widzowie, znaleźć coś killi. Nie ma ludzi normalnie. A ja się muszę pozbyć tego. Ale w sumie, widzowie, młota chyba mogę używać, bo to jest jakby rotate. Dobra, biorę ten młot. Najwyżej mi będziecie oskarżać w komentarzach. No ale to biorę tylko do rotate'u, ja z tego bić nie będę. Myślałem, że coś fajnego, to te krypto. Chyba widzę, jak jakiś taki spoceniec wleciał na tą wyspę. Ja nie wiem. Ja mam mały pistolet, a tam jakiś spoceniec wleciał, mój typ się wyłożył. Kupię jego kartę chyba. Widzowie, jest typ, któremu zadałem stówę. Z auta. A teraz mi ucieka. No to jest pięknie.
Ja go chcę dojechać. O, z dupy ich jest dwóch. Pięknie, widzowie. Był jeden, nagle jest dwóch. A dobra. Wracam się, widzowie, po jego kartę. No, bo tam już nie ma, bo oni poszli tam gdzieś. Bo oni mają medalion, to widzę. Nie wytrzymam, widzowie. Kolejne jakieś frajerki. Co ja mu dałem? Oczywiście, widzowie, leczenia mogę używać. Ja chcę tylko tego zioma mojego kartę. No super. Dzień dobry. Ale widzę, odrodziłem swojego typa. Muszę się pozbyć tego pistoletu w końcu. Bo nie wytrzymam z nim dłużej. Tego też mogę używać. Leczenia. To sobie otworzę, ale nic z tego nie będę brał. Dobra, tylko amunicję, bo amunicję tu też mogę. Dobra, lecimy dalej. Pokażę wam, widzowie, super kampę na schowanie się. Patrzcie. Musicie sprintem biec? O, teraz mi się nie uda. O, tu sobie ten. Musicie wziąć broń i was nie widać. Nachowanego u jakiegoś youtubera możecie też tak się skitrać. Odrodzili się widzowie przede mną. Jest lekki problem. Biją się widzowie, biją się. To jest moja szansa. Ucieknę do krzaka. To jest moja jedyna szansa, jakbym już tu pierdyknął. No, tylko że z tego pistoletu to nie wiem, czy mi się uda. Jak słyszę? Jakiś szum.
No ale nigdy z tego nie zabiję. Musiałbym podejść na blisko. Nie wytrzymam. Chwilę, widzowie, tylko odeszłem. I go, gościu. Ja gościu też mądry. On sobie wystrzeliwuje pompę taką, bo mu się nudzi. Ja nie wytrzymam, widzowie. Dobra, widzowie, leci tu parę osób. Muszą być kile moje niektóre. Ja nie wiem, czy zgarnę tą broń tutaj. To jest pompa. Tam poleciał do bunkru. Co mam takie lagi? Ja się w niego ładuję. No, z moim aimem. Chodź tu, gościu. Chodź tu. No ale teraz widzowie, jak on nic nie ma, to chyba się nie muszę zamieniać, bo on nic nie ma. Po prostu mogę wywalić SMG, a pompę sobie mogę zostawić. 90. Niby, że pojechałem, widzowie. Dobra, jadę, bo mój typ tam deda. Się tam leją, ale ja nie idę, bo ja mam malutko ammo. Dawaj mi to ammo, daj mi to ammo. I ten typ już tam jest.
No i typ się wyłożył. No. Chłop mi do boksa wbija, widzieliście to? No jak dzisiaj to koniec w tym odcinku. Nie chce mi się.